Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj znowu gierka Please Donate Me, ale poruszymy bardzo ważny temat, bardzo istotny i chcę znać twoje zdanie, także zostaw lajka, mam nadzieję, że słuchajcie, dobijemy tu pod tym filmem dwieście lajków i zajmijmy się tematem tego, co się tutaj dzieje w tym Please Donate Me, do czego ludzie się, co robią, jak zniżają w niektórych przypadkach, żeby dostać tylko robuxy. Tutaj jest jakaś pani, która tutaj, która prosi mnie o te robuxy, więc oczywiście zdonatuję. Mam nadzieję, że spotkam cię w tej grze, więc też ci dam darmowe robuxy za darmo. Proszę bardzo, ja ją tutaj wspomogłem trzy, trzema robuxami, więc powinno być spoko. Ale wróćmy do mojego tematu. Słuchajcie. E, Patrzcie, następny mnie zaczepia tutaj, żeby dostać robuxy. Czekajcie, ja pierwsze chcę wam coś wspomnieć. Mianowicie bardzo dużo ludzi, jak pamiętacie, wczoraj zrobiłem film na ten temat, że ludzie e, wykorzystują to, co się dzieje, te tragedie ludzkie, to, że ludzie umierają na Ukrainie, trwa tam wojna, a ludzie tworzą jakieś fejkowe zbiórki w tej grze, żeby wyłudzać te pieniądze i na naiwności ludzkiej, na dobroci ludzkiej zarabiać robuxy. To jest moim zdaniem bardzo złe, ale też są inne sposoby, które są śmieszne. Możecie dać w komentarzu znać, słuchajcie, jaki znaleźliście w tym trybie najśmieszniejszy sposób, żeby ktoś mógł dostać tego Robuxa, więc podzielcie się z tym. Są, wiadomo, jak w życiu mamy złe rzeczy, mamy też i dobre, są, znajdują się. Chciałbym poruszyć też temat tego, co myślicie o osobach, które mają kod twórcy w Robloxie, czyli są dość popularni prawdopodobnie, ponieważ żeby dostać kod twórców, to trzeba naprawdę dobrze się, do, dobre mieć wyświetlenia. I powiem wam, że ta, ta gra, ten tryb, który wam tutaj pokazałem, on strasznie polaryzuje ludzi. Zobaczcie, tutaj znalazłem taki wpis, gdzie jedna osoba z użytkowników Twittera i Robloxa narzeka, że osoba, która posiada kod twórcy, zbiera Robuxy. Uważam to za nic takiego złego, ale on tutaj, widzicie, w jakiś sposób wykorzystuje to, że ma kod, kod twórcy i co ciekawe, jeszcze przebiera się za kobietę, słuchajcie. Co myślicie o tym, że faceci przebierają się za kobietę w, w tej grze, w Robloxie, żeby dostać Robuxy? Co o tym myślicie? Czy, czy uważacie to za coś dobrego, czy za coś dziwnego? Bo ja uważam co najmniej za dziwne, jeżeli facet e, udaje kobietę w grze oczywiście. No, no chyba że się czuje kobietą, no to okej, no to już jeszcze to zrozumiem, ale coś takiego, żeby robić to celowo tylko po to, że żeby dostać Robuxy, to jest, uważam, godne pożałowania, ale no dajcie znać, co wy o tym myślicie. Tu widzicie, e, tu jest ktoś napisał, że jesteś na w programie dla twórców. You earn enough Robux you don't need. E, widzicie, zbierasz wystarczająco dużo Robuxów, nie potrzebujesz tych dwunastu tysięcy.
Dla, tylko dlatego, że, że wykorzystujesz kod twórcy. Nie rozumiem, w jaki sposób miałby didn't even donate a single Robux. Aha, i on tutaj zarzuca takiej osobie, że nawet nie daje nic w zamian. Co myślicie o takich osobach, które e, naprawdę posiadają te Robuxy? Nie wiem, czy w przypadku tej osoby tak jest, oczywiście, bo to mogą być fake newsy, ale tutaj pytanie do was. Co myślicie o osobach, które naprawdę są popularne, które rzeczywiście zarabiają fajne pieniążki, e, a one jakby nie dają nic w zamian? Oczywiście to nie jest, wiecie, to nie jest tak, że a ty masz pieniądze i musisz coś komuś dać. Oczywiście nie, ale dajcie znać, chcę poznać waszą opinię. Jak widzicie, ja więcej rozdałem tych Robuxów niż dostałem. Dostałem trzydzieści trzy, a wydałem sto siedemdziesiąt jeden na różne osoby tutaj. Staram się w jakiś sposób tutaj donatować, oczywiście nie za, za jakieś duże k-, k-, punkty Robuxów, sumy, bo oczywiście to jest droga waluta, ja nie tworzę swoich gier, nie mam też jakichś dobrych koszulek, żeby ktoś kupował ode mnie i w ten sposób mnie wspomagał, więc dzielę się tym, co, co mogę jakby zainwestować. Donate Slender Gone. Tu patrzcie, co my mamy, jakieś ciekawe rzeczy. Let me get to my dreams. Pozwólcie mi zdobyć moje marzenie, czyli pięćset Robuxów. Let me have my dream surprise me. Okej, patrzcie, nawet mu pomagają ludzie. I to jest napisane różne rzeczy z ty-, od tych ludzi. Ciekaw jestem, czy ktoś wymyślił tutaj sposób na Ukrainę, bo jeżeli tak, to naprawdę... Donation random free jokes. Okej, tutaj różne żarty opowiada ktoś. Donate if you want. Do, what do write? Okej, jakiś best donor. Aha, do, zdonatuj mnie i dam ci coś. <laughs> Help me trying to get, ok, tu jest, żeby Robuxy dostał. Co my tu mamy? Dobicie do stu. Ok. Business Headsker. Ciekawe, co to znaczy. <laughs> Please donate, you buy me item and I'm happy. Ok, czyli ona zbiera na jakiś itemek z Robloxa. Ej, fajnie, w, w ogóle to jest fajne, że to taki stragan się zrobił na Robloxie i możemy sobie posprawdzać coś, pokupować. Wiecie, wy może nie kojarzycie, ale ja jeszcze tak, pochodząc z małej miejscowości, tam są targi i, i w tych jeszcze, jak ja byłem mały, bo teraz może już to zanika, ale jak byłem mały, to można było się, wiecie, handlować z tymi osobami, przegadywać i dobijać te ceny, zmniejszać ją i tak dalej. Więc to jest też takie sentymentalne trochę dla mnie ten, ten tryb. No ale cóż, dajcie znać, co myślicie. Do zobaczenia.